Już za trzy dni lecimy do Tunezji, widzę się tam z wami już w czwartek, a mamy za chwilę poniedziałek, bo już jest, jest noc w niedzielę. Tak więc do zobaczenia, będzie fajny content, czekajcie na to. Bye. Witam, kochani. Tak to się właśnie wszystko zaczyna. Jest godzina dosłownie dwie minutki przed szóstą. Troszkę się stresuję przed lotem. Jestem w takim stanie, że jak przed chwilą mi zadzwonił budzik, to myślałam, że ktoś do mnie dzwoni, go wzięłam, <laughs> wyłączyłam i przyłożyłam do ucha. Dzwonimy do Julci, bo napisała do mnie o trzeciej rano es em es-a, który mnie obudził, dlatego wiem, że napisała, żebym jak wstanę, to żebym sprawdziła, czy ona wstaje. Dzwonimy, jest szósta rano, nie wiem, czy nie jest za wcześnie przypadkiem. Halo?
Dzięki wielkie. No, dzięki.
Tak? Już, już chcesz wstawać?
Już. Tak, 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 dzięki.
Ale ty już wstawaj, a nie tylko udajesz, że wstajesz. Mam, mam sprawdzić za piętnaście minut?
No tak. Nie, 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 jest w porządku. Mamy jeszcze kolejne budziki, jakby co.
Dobra. Dobra, Julia obudzona. Do zobaczenia, jak będę wyszykowana. No i już. Ja ogarnięta. Wszystko w sumie już jest ogarnięte. Pomalowałam się trochę, posprzątałam się trochę w pokoju. Zaraz wyniosę brudne naczynia. Lecimy, kochani, w tripa. Walizka już, już mam ją pakowaną, ale boję się ją zapiąć, bo nie jestem pewna, czy wszystko wzięłam. Biorę walizę i lecimy.
Co tam u was? Co chcesz powiedzieć?
Patrzcie, jaki drip Hania wymyśliła.
Ja mam drip, walizka ma drip.
Czekaj, czekaj. Ile masz na sobie?
Outfit dziesięć koła, siedem koła. Mam na sobie outfit siedem koła.
Za jakie kiksy z kropa? Za dziewięć dych.
Bo jakie kiksy z Vinted.
Czaisz?
Też mam nowe kiksy. Ten jeden moment przyćmiewa każdy blask. Ja zrobię performance w Tunezji i będziemy zbierać pieniądze na jedzenie. Co ty na to?
Dobra, Nina przyjechała.
Hania, mam challenge. Wybiegnij i ukradnij i wsiadnij do wózka dla dziecka.
Którego? A, tego.
Głową sobie poszedł, koty zostały.
Ale chuda. No serio mówię.
Nie wiem, po prostu
Strasznie ciepło.
Wracamy do nienagrywania. Uśmiechnij się ładnie.
Jay Carly.
Co ty masz za pieczątki tutaj?
Z Ukrainy.
Bagaże.
I do kogo należy?
Do mnie, do Hanny.
Pani Hanny, okej. Jakaś elektronika, powerbanki, laptopy bądź inne materiały niebezpieczne w bagażu?
Nie. Wszystko mam w podręcznym.
Wszystko niebezpieczne podręcznym.
Ja dostaję, tak? Czy nie?
Q R kodem.
Dobra. Pięknie.
Yo, yo.
To marnowanie wody.
Ogólnie słyszeliście, co powiedzieli do mamy?
Co?
Że ją aresztują, jak wyleje to do kosza.
Tak, no.
Zostawili nas, zostawili nas.
Kochani widzowie, ym, no Kuba.
<laughs> Prześwietlają moją mamę.
A to się okazało, że dziesiąta trzydzieści już na samolot się wchodzi.
Ale nie wiem, czemu tak szybko wszystko. Pierwszy raz tak.
Hala szaha. Nagram.
Ej, ja tu powinnam siedzieć, być?
Mamy rozwalone...
Kul, dzieciaki siedzą z tyłu.
Jezu, to jest tak klaustrofobicznie.
No, strasznie mało miejsca.
Excuse me, excuse me, sir.
Co ty się...
To drinka chcesz? Chcę kurtkę. Excuse me, sir, can you take my jacket here?
Yes, yes, how are you?
Masz moją też.
Wszyscy są.
<laughs> Nigdy nie siedziałem w tak ciasnym miejscu.
Co wcinasz?
Muffin farmerski.
Muffin. To jest muffin?
Dane komórki.
Mmm. Co piszesz?
Co mi patrzysz telefon?
<laughs> Ja nie patrzę, to, to kamera. To, co widzi kamera, moje oczy nie widzą.
Tata dał nam dwusetkę. Na drogę.
Tata nam dał e, fajny prezent, patrzcie. Taki prezencik. Zobaczcie, jaki mamy zestaw piękny. Kuga będzie jadł frytki.
Kuga.
Frytki je mamy.
A mogłem dopłacić trzy złote, byśmy mieli większe.
Trzymajcie za nas kciuki. Przeżyjemy.
Mam nadzieję.
Kuba.
Kuka.
Kuka?
Kuga.
Kuga, nie kuka. Kuka.
Kuka kaka.
<laughs> A może aparat przeżyje i, i będzie nagranie, jak umieramy?
Telefon.
Mam nadzieję, że przeżyję. Jeżeli nie przeżyję, to... Czy wiedzieliście, że krowy to bardzo dobre pływacze?
Ja nie wiedziałam.
Jakie tłumaczę?
Bardzo dobre pływacze.
Co to znaczy? Już lecimy, nie wiem, czy mnie słychać. Ale nie nagrywałam w lotu, bo się baliśmy wszyscy. Kuba zaczyna oglądać Spidermana dwójkę. Jaś sobie słucha muzykę, poszedł w kimę. A tam Julia coś na, na tableciku. No ja zobaczę, czy mi się naładowały słuchawki i sobie posłucham muzyczki. No i coś porobię, bo wszyscy mnie tutaj zostawili i kurde, nie wiem, co mam robić. No ale coś pomyślę zaraz. Co tym razem wcinasz?
Parówę.
Strasznie śmierdzi tą parówą. A ty co wcinasz?
Czekoladę.
<laughs> Zobaczcie, jak lecieliśmy, to było widać wysepki. A przed chwilą, jak było widać normalnie ląd, to przy lądzie była tak niebieściutka woda. Boże, błagam, żeby u nas też taka była.
Siema. Wstałem. Czekam, aż w końcu dojedziemy, bo już nie mogę wytrzymać, bo jest strasznie nudno i ciężko.
Dostawa? Dostawa?
Co będziesz robiła, jak przyjedziemy?
Co?
Już e, wyłączam to, bo się Hania popłacze zaraz.
Co zrobi?
Żadna dziewiątek.
Wstaję. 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 No, teraz ja sobie chciałem wziąć.
Nie dowiedziałam się. Widzieliście to, widzowie?
Muchę, muchę widział. On ganiał muchę. Ania tylko narzeka cały czas.
Jaś.
No i znowu chciała narzekać.
Tak.
No.
Ej, pani przechodziła, żeby zobaczyć, czy każdy jest zapięty, a ja nie jestem i przeszła dalej.
LOL, LOL, zrobiła to.
Jezu, lol, zaraz cię ta pani chyba zapnie.
Ej, dobra, czekaj, ja teraz muszę sprawdzić, czy wszystko mam.
No bo w trakcie lotu faktycznie mogę ci wylecieć.
Lądowanie zakończone.
Taki cały lot.
Przeżyłem.
Ej, ale w ogóle widzowie, zobaczcie, jakie prerie.
Prerie. Co to jest prerie?
No, jeździeckie.
Barbie zawody jeździeckie, kto grał, ten wie.
Ladies and gentlemen, we have just landed at the Djerba Zarzis International Airport, where the local time is twenty past one p m. Closing entries.
Więc tam dopiero co byli?
Tylko nagraj.
Please check your seat pockets for any personal belongings you
Nie no.
<laughs> O nie.
Jeszcze.
Myślicie, że zobaczymy kogoś czarnego tutaj?
Myślicie, że zobaczymy jakąś gołą babę?
Właśnie weszliśmy do naszego prywatnego busika.
Yo, yo.
Obczajcie, jak to wygląda fajnie.
Prywatny busik, no.
No, prywatne.
To jest prywatny bus,
Zobaczcie, palma, palmy są. Juhu! Jaś, zobacz palmy.
Było palma, no.
Pierwsza reakcja na palmę.
Widziałem już w Warszawie.
Strasznie dużo ludzi i strasznie dużą kolejkę. Jesus.
Przejmujemy to.
Jezu, jaki ciężki.
Prze przejęliśmy kanał.
Przy...
Puste mleko jest wszędzie.
Puste mleko, przejęte kanał.
Czekaj, muszę się...
Kacper Dziubałko, idziemy po ciebie. Hania poszła strać. Jak biegną.
E...
No, widać, że Polaki wszyscy.
Dobra, nie wiem, co się dzieje generalnie.
No Hania tu już.
Ach.
Hania poszła oczywiście.
Bo wiem, że coś się stało.
Ja nie poszłam do toalety, bo była kolejka. Udało nam się po jakiejś godzinie wyjść z czekania na...
To było straszne, widzowie. Nie polecam.
<coughs> Czekaliśmy z godzinę na ten.
To była masakra.
Aż, aż po prostu trzeba było pokazać, żeby nam przypieczętowali paszporty. Kurde, patrzcie to.
Ale tu już jest pięknie.
No jest cudownie. Idziemy sobie elegancko.
Ale cieplutko.
Trochę wieje, ale mi jest ciepło tak jak jestem, a jestem na krótki rękaw.
Fajny klimat.
Idziemy teraz do autokaru numer trzy, czyli ten.
Jest. Go.
Ten autokar zabierze nas do hotelu naszego. To jednak idziemy do tego. Sorry widzowie, pomyliło nam się. Nie, my jesteśmy na sześć.
To idealnie. Eee, też o temat wymiany waluta teraz.
Jutro o piętnastej mamy z nim spotkanie, on nam wszystko wtedy powie.
What? What? Ale tu wygląda. Kochani. Zostaliśmy sami na recepcji, ponieważ e, podobno rejestrują nasze pokoje, ale ja nie wiem naprawdę.
Jest ziomek, nazywa się Dido.
Nazywa się Didu, a nie Dido. Ale podszedł do nas, zagadał, że robi tutaj fajne jakieś stretching i inne. Fajny się wydawał. No i czekamy teraz na pokoje, bo nam nic nie chcą dać, ale dali nam za to takie napoje. My tu u nas, u nas już wypite, a tam jeszcze stoją. To jest coś w stylu...
Doner.
Coś w stylu pina colady. Jak dadzą pokój, to powiem. Dobra. Dostaliśmy już pięknie kluczyki. Idziemy właśnie takim korytarzem. Tutaj mamy pokoje dookoła. Jezus Maria, jakie tu korytarze. Przecież się zgubię. Dwa, jeden, pięć, cztery. To jest nasze. Dobra. Witamy w naszym pokoju. Tutaj na wejściu po prawej stronie mamy elegancko szafeczki. Safe, jakby ktoś potrzebował. Po lewej stronie mamy przepięknie ekskluzywną łazienkę. Mamy suszarkę, lusterko przybliżające.
A trochę się bym brzydziła, ta wanna jest brudna.
No, jak możecie zobaczyć, kran w stanie grzybicznym, że tak powiem.
A to lusterko, ale patrz, to jest jak na tych wyjazdach na basen.
Mhm, mhm, mhm. O, oj, weź to, weź to. Tutaj mamy coś takiego, tutaj mamy pewnie lampkę, tutaj kolejne lustro.
Fajne w sumie.
Fajne, bo duże i prosto na łóżko. <laughs> W ogóle mega wysoko tutaj jest. E, mamy telewizornię, więc też fajnie. Przepiękny balkon. Wychodzimy, mamy tutaj palemki i basen i ludzie, którzy się opalają na tym basenie. No i co, tak wygląda nasz pokój. Pewnie każdy wygląda podobnie. A ja głupia nie pomyślałam i wzięłam sobie opaskę bezalkoholową. No cóż, jeszcze zanim wyjdziemy, musimy zrobić test łóżka, tak jak Przemek Pro robi. Dlatego poduszkę powąchałam, poduszka jest, jest neutralna, ona nie pachnie, to znaczy, że nie była, nie była prana i ma kurz w sobie.
Daj zobacz.
Lecimy dalej. Proszę zobaczyć to. E, na prześcieradle jakieś kawałki gówna, że tak powiem.
O nie! Ja pierdolę.
To nie śmierdzi, to po prostu nie pachnie.
To jest hotel czterogwiazdkowy.
Ale lecimy... O!
Nie!
O fuj!
Hania, za głęboko się dokopałaś.
Włosy. Czekaj.
Kochani, my właśnie wróciliśmy z, z dworu i poszliśmy, pograliśmy chwilę w ping-ponga, zobaczyliśmy, gdzie jest bar i w ogóle, e, więc bardzo miło. I teraz idziemy do, tam, ja idę do wszystkich, tam gdzie oni sobie siedzą i grają, więc pogram trochę z nimi, a później idziemy na kolację. Kolacja jest dopiero o osiemnastej trzydzieści. Ale ogólnie miejscowa git. Polecam. Więc jesteśmy ogólnie na takiej obiadokolacji, już bardziej kolacji. Tam mamy piękne morze i y, jest dużo jedzenia takiego bardziej oryginalnego niż y, takiego ich, a nie takiego ogólnego. Na przykład nie ma frytek, tak jak zazwyczaj w takich hotelach są, więc spoko, bardzo spoko. Spójrzcie, kochani, tą rozgrywkę. Została ostatnia bila. Jaś z Kubim muszą wbić y, tą czarną do tej dziupli. Y, My z Julią została nam tam ostatnia bila.
A, zaraz podchodzi.
Nagrywaj to przełomowe y, wydarzenie.
Ale tam polecam. Przełomowe wydarzenie.
Dobra, teraz uderzenie.
Jebnięcie.
Fuck. Kuba wbija i wygrywa pewnie.
Yeah!
No, fuck, no nie. Aj, wygrany. Gratuluję.
Zdrowie ekipie.
Gratuluję.
Dzięki, Jakub.
Piękna gra. Piękna.